Cześć, tu Monika z bloga Psycholog Pisze. Zadajecie mi różnego rodzaju pytania na Instagramie i jedno z nich brzmiało, jak przygotować się do wizyty u psychologa czy u psychiatry. I pomyślałam, że poruszę ten temat w podcaście, że może to być dosyć ciekawa sprawa do omówienia, ale żeby nie było, że tylko ja do Was gadam, taka gadająca głowa trochę, to zaprosiłam dzisiaj gościa, mojego znajomego psychologa Michała. Michale, czy mógłbyś się przedstawić?
Witaj, witajcie wszyscy. No, mam na imię Michał, jestem psychologiem, pracuję z dorosłymi, z młodzieżą też. No, generalnie poruszam się w nurcie poznawczo-behawioralnym. Jestem też wolontariuszem w Niebieskiej Linii. To jest taki projekt teraz, który ma pomóc ofiarom przestępstw. No i generalnie pracuję też na etacie również w, w korporacji. Także to w zasadzie tyle o mnie.
Dzięki. Mam nadzieję, że Michał dzisiaj opowie Wam trochę o tym, jak się przygotować do takiej wizyty. Jeżeli będziecie mieli jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zadawajcie je w komentarzach, zadawajcie je prywatnie na moim Instagramie Psycholog Pisze. Będę starała się odpowiadać najszybciej, jak będę w stanie. A teraz zacznijmy rozmowę. Wobec tego, Michale, w takim razie jak przygotować się do takiej pierwszej wizyty u psychologa? Jeżeli mam już tę zaklepaną wizytę, czy to na N F Z, czy prywatną, chcę pójść, jestem gotowa, jestem przygotowana na to, co muszę zrobić, czy jakieś kroki muszę podjąć, czy co się musi wydarzyć, żeby do takiej wizyty doszło?
No, wydaje mi się, że ten największy krok to już podjęłaś, decydując się na taką wizytę i umawiając się, co nie jest takie oczywiste, no bo jeszcze gdzieś tam jakiś ten stereotyp krąży, że jednak skoro idę do psychologa, to znaczy, że coś tam ze mną nie, jest nie tak, być może się obawiam stygmatyzowania, no różne są takie historie, które gdzieś za tym idą. Natomiast no, do psychologa przede wszystkim nie należy się bać pójść, no bo to jest człowiek taki sam jak każdy inny. No warto się zastanowić, czym się idzie do, do, do psychologa. Warto sobie może na karteczce nawet zrobić jakąś listę takich problemów, no bo czasami różnie to bywa, no na spotkaniu gdzieś no, zapomnimy, może stres być, może jakaś taka nowa sytuacja dla nas, także warto sobie jakąś tam wynotować taką listę problemów, z czym chcemy przyjść. No warto też pamiętać, czy jesteśmy leczeni na coś, czy jakieś choroby przebywamy. Chodzi o takie długotrwałe przyjmowanie leków. No i tak warto też wybrać jakąś taką porę, czy, czy no, no ile to jest w ogóle możliwe, no bo wiadomo, że zapisując się na N F Z to nie za bardzo mamy możliwość wyboru, ale warto być takim no, zrelaksowanym, no po prostu, nie, nie stresować się, przede wszystkim się nie stresować.
No właśnie, no to powiedz proszę, jak się nie stresować, co można zrobić? Czy to mogą być techniki relaksacyjne, czy cokolwiek innego, co może zadziałać, żebyśmy tuż przed wizytą mogli coś takiego zrobić, żeby się chociaż trochę odprężyć i poczuć, że to nie jest aż tak przerażające, jak nam się wydaje.
Przede wszystkim to warto jest zawsze i na każdym kroku odczarowywać stereotyp, że to jednak nie jest potwór, no psycholog nie jest osobą, która ocenia, no to jest psycholog po to, żeby pomóc, żeby porozmawiać, on jest ciekawy ciebie i, i, i tego, z czym przychodzi. No a co do technik, no to może parę głębszych oddechów, może trochę świeżego powietrza, jakaś dobra książka, no. Myśl, wydaje mi się, że najważniejsze to jest jednak takie uświadomienie sobie, że no, to nie jest żaden egzamin, ani, ani żaden wyrok, no nie wiem, no różnie, <laughs> różne tam myśli gdzieś tam po głowach chodzą.
Mhm.
Natomiast no, myślę sobie, że w momencie, kiedy już pójdziemy na tą wizytę, no to uspokoimy się na miejscu.
No, psycholog też jest od tego, żeby nas trochę uspokoić. Dobrze jest, do, dobrze jest mu powiedzieć po prostu, proszę pana, proszę pani, jestem zestresowany czy zestresowana.
Tak, dokładnie.
Boję się, obawiam się czegoś i wtedy podczas rozmowy możemy jakby odczarować to wszystko, tak jak mówisz, trochę oddemonizować tego psychologa i zobaczyć, że to jest człowiek, który naprawdę, naprawdę jest po to, żeby nam pomóc i jest tam dla nas przede wszystkim. Nie my dla niego jako klienci, pacjenci, ale on jest dla nas.
Tak, oczywiście. No i też y, ważne jest również to, no bo to też no, no nie można tak zgeneralizować, no bo idziemy do psychologa, no i idziemy do psychologa z różnych powodów. No. Czasem idziemy po poradę, czasem y, idziemy po pomoc jakąś taką długoterminową, no nie wiem, mając już y, na myśli terapię. Także no, warto zdać sobie sprawę z tego swojego problemu i, i o tym wszystkim powiedzieć. No i tak jak mówisz, no, o samopoczuciu, o tym, jak się czuję, czy jestem wyspany, no bo to wszystko może mieć jakiś tam wpływ na te emocje, które gdzieś tam w nas siedzą, które gdzieś tam się ujawnią.
No dobrze, a jeżeli jest tak, że nie mam konkretnego problemu, to znaczy nie mam na przykład, yy, no nie wiem, rzucę teraz stanów depresyjnych, tak? I, i idę do tego psychologa tak w zasadzie, bo czuję, że chcę, czy czuję, że potrzebuję tego, ale nie do końca wiem z czym. Czy psycholog mi w tym pomoże? Pomoże mi y, określić to, co jest problemem, nad czym warto pracować i nad czym będziemy pracować wspólnie?
Tak, wydaje mi się, że wydaje mi się, że jak najbardziej. Natomiast to na pewno jeżeli i tym tokiem rozumowania idziesz, to bardziej już gdzieś mi się kołata po głowie psychoterapia, czy, czy w ogóle jakaś terapia, taka dłuższa relacja i wtedy oczywiście ten problem gdzieś sobie potrafimy określić, natomiast no to wiadomo, no trzeba się wtedy liczyć z tym, że nie jest to od razu pierwsze spotkanie. Zresztą to wtedy psycholog powie, no zależy jak, w którą stronę idziemy, żeby Żeby ten problem pomóc znaleźć, no to ten psycholog też musi cię lepiej poznać, czyli no to z reguły jest jakaś dwie, trzy wizyty, czasem cztery, gdzieś ten problem wtedy się określa i po tych, po tych czterech wizytach no możesz zdecydować, czy, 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 czy to jest to, nad czym chcesz pracować i wtedy rozpocząć terapię, czy może to po prostu ci gdzieś rozjaśniło coś w głowie i, i na, na, na terapię nie jest jeszcze czas, a może w ogóle po prostu terapia nie jest potrzebna, tylko była potrzebna jakaś taka rozmowa, gdzieś wyciągnięcie czegoś, uświadomienie sobie jakiegoś tam problemu, który gdzieś tam był koło nas, a nie potrafiliśmy go znaleźć.
Mhm. Mhm. Okej. To w takim razie przejdźmy może do takiej pierwszej wizyty u lekarza psychiatry. Jak taka, do takiej wizyty się przygotować? Co powinnam, nie wiem, czy coś powinnam mieć ze sobą, czy yy, powinnam być czegoś świadoma, coś powinnam wiedzieć, jak, jak, jak to wygląda?
No, do lekarza psychiatry, no to na pewno warto mieć jakąś historię choroby i to też nie, nie tylko mówię, czy jakąś choroby typu depresja, no bo to jest zmora naszych czasów, że no, no, niestety mnóstwo ludzi cierpi na depresję i jeżeli oni znajdują siłę, żeby pójść do psychiatry, no to to już jest wielki szacunek i, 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 i taka pozytywna, fajna rzecz. Natomiast w każdej sytuacji warto pamiętać, żeby gdzieś mieć tą e, historię. No, idąc do, do psychiatry, no to już musimy jeszcze lepiej e, pamiętać o tych swoich wszystkich chorobach, czy przede wszystkim przyjmowanych lekach, jakie bierzemy, dlatego że no, psychiatra, no, w przeciwieństwie do psychologa, jest lekarzem. Psychiatra jest lekarzem i jako lekarz może zastosować farmakoterapię, a żeby zastosować farmakoterapię, no to musi wiedzieć, czy te, to leczenie, które zaproponuje, nie wejdzie w interakcję z jakimiś lekami, które przyjmujemy, na przykład, no nie wiem, no, na nadciśnienie, na nerki, no różne, różne są historie. Także idąc do psychiatry, ja bym się bardzo skupił właśnie na y, historii choroby. No i oczywiście, no tak jak do psychologa, no też trzeba gdzieś tam ten swój problem znać i, i, i wiedzieć, czym sobie nie radzimy i w ten sposób się przygotować.
Mhm. Yy, czy, okej. Czy psychiatra, znaczy no psychiatra jest od tego, żeby postawić nam diagnozę jakąś, tak? Żebyśmy wiedzieli, z czym się zmagamy, żebyśmy wiedzieli, z czym walczymy, na co bierzemy leki yy, i, i co będziemy terapeutyzować być może. Yy, czy psychiatra robi testy na przykład, czy to bardziej psycholog, diagnosta?
No to równie jest. To jest tak, że czasami psychiatra też robi, jak najbardziej robi testy, na przykład, żeby badać depresję, czy zbadać nastrój, czy, czy, czy samopoczucie. No psycholog tych testów nie robi tak dużo. No oczywiście też to się zdarza, też psychologowie robią testy, no gdzieś określenie nastroju, czy to w jakichś sytuacjach no takich traumatycznych czasami gdzieś, gdzieś jest potrzeba zrobienia takiego testu. No, psychologowie diagności, no na przykład e, psychologia transportu, no to wiadomo, no to tam się idzie do psychologa i to są głównie testy i badania psychologiczne.
Natomiast no, testy tak, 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 no psychiatra może, może ten test zrobić.
Mhm. Okej. Mm. To może pomówmy teraz trochę o lekach, bo leki są dosyć mocno nie tyle stygmatyzowane, co demonizowane wręcz. Jak, jak to wygląda?
No, leki są demonizowane, a to wydaje mi się, że problem no, nie polega w lekach jako takich, tylko właśnie w tym nieszczęsnym stereotypie, że no, psychiatra i w ogóle leki, już nie daj Boże od tego psychiatry, no to to już kompletna kaplica, tak nieładnie mówiąc. Natomiast no wiadomo, leki psychiatryczne są różne. To są leki, które dosyć y, silnie działają na nasz mózg, no bo od, od, od tego one są. I często jest też tak, że no idziemy do, do, do lekarza, idziemy do psychiatry, bo potrzebujemy tych leków, bo bez tego się nie da. I ważne jest, żeby wiedzieć, zresztą to psychiatra na pewno powie, że generalnie jeżeli zaczynamy terapię, farmakoterapię, no to też ta farmakoterapia może nie zadziałać. Leczenie psychiatryczne, no nie ma takiej recepty, że mamy katar, bierzemy witaminę C i, i to przechodzi. No, w leczeniu psychiatrycznym niestety musimy te leki często dobierać przez dłuższy czas i to są różne, różne są efekty. No, jest raz lepiej, raz gorzej. Możemy się poczuć znacznie gorzej po tych lekach, ale bardzo ważne jest to, żeby informować na bieżąco psychiatrę w takim procesie, co się dzieje, dlatego że psychiatra zmieni leki. Psychiatra czasem też wyjaśni, no często jest tak, że niektóre leki, na przykład antydepresanty, no na początku mogą pogłębić jakiś stan depresji, to jest przejściowe, ale to lekarz też o tym informuje. Natomiast to, jak się będziemy czuli w dalszym, na dalszym etapie terapii, czy zwiększając dawkę, czy no, gdzieś kontynuując ten lek, czy on nam pomaga, czy nie pomaga, no to to powinno być konsultowane z psychiatrą. No, jeżeli te leki dobrze, dobrze dobierzemy, dobrze się uda je pod nas ustawić, to nie ma się czego obawiać, bo to jest tylko dla naszego dobra i tylko na plus, bo one faktycznie pomagają.
No i chyba warto, warto zauważyć to i warto powiedzieć o tym, że przede wszystkim leki psychiatryczne, czy inaczej zwane psychotropami, chociaż ja osobiście sama nienawidzę tego określenia, <laughs> psychotropy, nie wiem, źle mi się kojarzy, ale leki psychiatryczne nie zmieniają naszej osobowości. To nie jest tak, że my weźmiemy lek i nagle będziemy zupełnie innymi ludźmi. One mają wpłynąć na chemię w naszym mózgu i mają wpłynąć na to, żebyśmy my się lepiej czuli, ale nie na to, jacy my jesteśmy, jakimi jesteśmy ludźmi. Znaczy, że jeżeli ktoś jest wredny, nieprzyjemny, chamski i tak dalej, to nie oznacza, że on weźmie lek i on się zmieni, tak? To znaczy, że ten lek pomoże mu na przykład ze stanami depresyjnymi i z poirytowaniem w stanach depresji, natomiast to nie znaczy, że przestanie być chamski, jeżeli taki jest jego charakter.
No wiesz, no to też się może brać to bycie chamskim czy wrednym, no to też no, charakter charakterem, natomiast gdzieś za tym może iść problem, no to już patrzę sobie pod kątem właśnie psychologicznym, gdzie to nic nie jest takie oczywiste i czasami to, że może faktycznie przestaniemy być tacy, czy jakoś w ten sposób reagować, no to, to też absolutnie nie, nie znaczy, że się nasza osobowość zmieniła, czy to pod wpływem farmakoterapii, czy pod wpływem e, e, psychologa i, i terapii, psychoterapii.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Natomiast to może, taka zmiana może oznaczać no, po prostu proces terapeutyczny, że proces terapeutyczny działa, że gdzieś ten problem zostaje rozwiązany, bo jednak te nasze reakcje agresywne czy autoagresywne często są po prostu jakimś takim środkiem bezpieczeństwa dla nas albo obrony.
Mhm.
Jest no.
To może jeszcze dwa słowa o, ty, o uzależnieniu od leków psychiatrycznych. Czy leki psychiatryczne uzależniają?
Yy, tak, są, bywają, nie wszystkie oczywiście, natomiast bywają takie grupy leków, które są silnie uzależniające. No i niestety no, w leczeniu psychiatrycznym każdym, każdego rodzaju farmakoterapii, no ważne jest to, żeby się stosować do zaleceń lekarza i żeby tego przestrzegać. No żadne leki nie powinny być mieszane z alkoholem, no, zwłaszcza psychiatryczne, ale wszystkie, wszystkie tego typu kroki należy konsultować z psychiatrą. No jeżeli mamy jakiś problem alkoholowy, no czasami też jest tak, że w depresji idziemy, z problemem alkoholowym jesteśmy, no bo to jest nasz sposób jakiś radzenia sobie, to nie znaczy, że my zostaniemy odesłani od, od tego psychiatry czy od psychologa, nie, tylko po prostu będzie trzeba wypracować inny model postępowania, no bo najpierw się trzeba będzie uporać z tym uzależnieniem, żeby można było być może wprowadzić leki, które będą działały, a niestety z alkoholem mogą wywołać złe relacje, reakcje, przepraszam.
Mhm. To szybkie podsumowanko, bo mamy już prawie piętnaście minut na liczniku. E, mam nadzieję, że nasze wypowiedzi, twoje przede wszystkim wypowiedzi były wyczerpujące. Tak jak wspominałam na początku, gdyby się pojawiały jakieś pytania, wątpliwości, to piszcie. E, jeżeli będziecie mieli pytania do e, Michała bezpośrednio, to piszcie do mnie na Instagramie, ja was przekieruję do niego na jego Instagram. Jaki, jaki ty masz Instagram?
E, e, <laughs> nie pamiętam, jaki mam Instagram.
<laughs> Dobra, to ja teraz będę tutaj zagadywać, a ty szybko sprawdzaj, jaki masz Instagram. <laughs> I może...
No, mój Instagram jest taki, proszę ciebie, że tak powiem, jest, jest, bo jest, natomiast wiele się tam na nim nie dzieje.
Ale będzie się działo.
E, mój, no, podejrzewam, że będzie, no oczywiście, no od tego go założyłem. Mój Instagram to jest mpsyche pisane razem, podkreśnik psycholog.
Mpsyche, podkreślnik psycholog, to, to macie kontakt yy, i namiary na Michała. Możecie do niego też pisać bezpośrednio, yy, wykłócać się z nim, dyskutować, pytać. Yy, myślę, że będzie otwarty na dyskusje wszelkie.
To szybkie podsumowanko. Jak się przygotować? Być otwartym, mieć jakieś notatki swoje, mieć historię swojej choroby, zwłaszcza do, psychi- do lekarza psychiatry. Co jeszcze?
No, być szczerym, bo to jeszcze gdzieś nam chyba umknęło, dlatego że warto jeszcze podkreślić to, że psycholog jest zobowiązany do zachowania tajemnicy i generalnie to, co się dzieje w gabinecie, w gabinecie pozostaje. I, i warto po prostu idąc już do tego psychologa, warto, warto być szczerym, no, z psychologiem, no przede wszystkim z samym sobą.
Tak, tutaj potwierdzam, popieram to bardzo. To znaczy, wiecie, no możecie okłamać psychologa, tylko pytanie po co, tak? W sensie to jest człowiek, który ma wam pomóc, który ma was wesprzeć, który ma wam odpowiednio doradzić, odpowiednio pokierować, poprowadzić i, i po prostu pomóc. Więc kłamstwa zostawiamy za drzwiami i jesteśmy tylko i wyłącznie szczerzy i otwarci. Dobrze, Michale, bardzo Ci dziękuję za ten podcast, za nagranie, za tę rozmowę. Ukaże się ona niedługo. No i tyle z mojej strony. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję Tobie również, dziękuję za zaproszenie.